Różne rzeczy. Słuchasz podcastu Łódź Design Festival.
Posłuchaj historii o jednym dniu z życia bohatera w scenariuszu Kind Capitalism. To możliwa wizja świata w 2040 roku, stworzona na podstawie analizy niemal 1000 sygnałów zmian przez Zuzannę Skalską i Rafała Kołodzieja oraz zespół Greenhat Innovation, zamknięty w książce Prototyping 2040 – The FutureS Thinking Book. Zabukował jazdę i zaczął schodzić na dół. Niedawno skontaktował się z nim łowca talentów i poinformował, że system wytypował go jako perfect match dla ich firmy i chciał przedstawić mu ofertę. Taksówka już czekała. Ucieszył się, bo podjechał Alfa. Chociaż dostawcami w zintegrowanej sieci były tylko dwie firmy, N wolał jeździć Alfą niż Omegą. Wydawał mu się, w sumie nie wiadomo dlaczego, bardziej ludzki. Taksówka ruszyła. Na tym poziomie nie było rozmów kwalifikacyjnych. Merytoryczne decyzje podejmował system. Menadżerów bardziej interesowała chemia, której AI jeszcze nie potrafił ocenić. Jeszcze. Najpierw jednak trzeba było porozmawiać o warunkach. Póki co N wiedział jedynie tyle, że miałby zarządzać dużym zespołem Human Machine. To mogło oznaczać wejście na wyższy level. Kolejny szczebel w karierze, który N czuł, że jest gotowy zrobić. Dla pewności wolał, by spotkanie odbyło się w kawiarni, a nie w formie online. Cierpiał na lekką surveillance-fobię i nie chciał, by jego szefowie wiedzieli, że szuka innej pracy. Niby nie mieli prawa się tym interesować, ale lepiej być ostrożnym. Mityczny szklany sufit uchylał się raz na jakiś czas i przepuszczał najbardziej ambitnych. Teraz czas na niego, ale ta ekscytacja wymieszana była z lekkim niepokojem. Czy na pewno jest gotowy? Z opowieści wiedział, że tego typu praca wymaga działania na najwyższych obrotach. I tak już brał maksymalne dawki Tolcapones, Cholinergics i Recatams. W pierwszych latach brał sobie za punkt honoru nie brać nootropików, ale z biegiem czasu uznał, że nie ma co utrudniać sobie życia. Jak powiedział mu kolega, traktuj to jak witaminę, a nie jak Viagrę. Chyba nie wstydzisz się, że bierzesz witaminy. <laughs> Zresztą Viagrę też nie ma się co wstydzić. N musiał jednak przerwać te rozmyślania i dokończyć projekt. Smart Planner podpowiedział mu, że w trakcie jazdy taksówką może wykonać jedno z zadań, które miał na dziś zaplanowane. Sparował telefon z monitorem w taksówce i zaczął zatwierdzać składy zespołów zaproponowane przez AI. Nie lubił tego typu zadań. Po analizie zawsze okazywało się, że AI miało rację. Miał wrażenie, że jedynie mechanicznie łączy już narysowane kropki. Jak mawiał jego szef, my naciskamy na naturę, a obroty naciskają na nas. Naturalny łańcuch pokarmowy.
Ze skupienia wyrwała go wiadomość z Amor App. Musiała mieć wysoki priorytet, skoro wyświetlała się w trakcie pracy. Było to przypomnienie, że za 3 miesiące wygasa umowa partnerska Z. Doświadczenie pokazuje, że 3 miesiące to optymalny moment, by zacząć rozmawiać o przedłużeniu lub kancelowaniu wzajemnej umowy partnerskiej. Informowała apka, zachęcając do dobrego przemyślenia decyzji. Po chwili przyszła wiadomość od Z. Musimy pogadać, wiesz o czym. No tak, też ma Amor Appa. Odsuwał tę myśl. 5 lat zleciało dość szybko, nie można tego odkładać w nieskończoność. Póki co jednak musiał to odłożyć, bo taksówka dojechała na miejsce. Kawiarnię poleciła mu Z. Znajdowała się na szczycie wertykalnej farmy warzyw i szczyciła się tym, że jest całkowicie offline i organic. W lobby oddał swój telefon i opaskę humanoidalnemu portierowi i wjechał przeszklonym wertykatorem na szczyt. Jechał on dość wolno, by pasażerowie mogli obserwować pracę mini-dronów na kolejnych piętrach farmy. Od razu poznał headhuntera. Siedział w delikatnym odosobnieniu tyłem do pozostałych gości. Sączył napój z mango i wydawał się całkowicie zatopiony w kontemplacji panoramy miasta. Gdy jednak N zbliżył się do stolika, łowca obrócił się energicznie, wstał i powitał N. Najwyraźniej skądś wiedział, że N się zbliża. Usiedli. N zamówił bezkofeinowe cappuccino, bez mleka i poprosił o doliczenie ekonapiwku. N rozejrzał się po kawiarni. Na środku znajdowała się fontanna, która generowała szum, pozwalając prowadzić prywatną rozmowę. Dobry wybór miejsca, powiedział z uznaniem headhunter i szeroko się uśmiechnął. Kelnerka przyniosła kawę. Uśmiech nie znikał z twarzy łowcy, gdy przedstawiał N propozycję firmy, dla której pracował. N wiedział, że oferta będzie dobra, ale nie sądził, że aż tak i że taka firma nim się interesuje. To naprawdę mógł być następny level, nie mówiąc już o benefitach. Firma miała parę wysp rozsianych po całym świecie i własne miasto w Niemczech. Łowca podkreślił, że to praca na najwyższej półce kognitywnej. Masz doświadczenie z pracą w zespołach Human Machine, więc rozumiesz, kto tu może okazać się słabym ogniwem. N pokiwał głową ze zrozumieniem. Łowca przyjrzał mu się ciekawie. Spodobało mu się, w jakich momentach N decydował się na milczenie. Okej, to na razie nasza pierwsza rozmowa. Jeszcze musisz przejść szczegółowe testy psychograficzne i spotkać się z szefostwem. Ale potwierdzamy zainteresowanie. Jesteś gotowy na nowe wyzwania? Zapytał łowca. You can't argue with AI. Zaryzykował żarcik i chyba dobrze zrobił, bo rozmówca się zaśmiał. Oh, indeed. Do powrotu Z z pracy było jeszcze trochę czasu. Mieszanina ekscytacji i niepewności oraz konieczność podjęcia dwóch tak ważnych decyzji była dla N obezwładniająca. Choć planował jeszcze pracować, uznał, że nic konstruktywnego dziś nie zrobi. Zresztą opaska monitorująca jego stan mówiła to samo. Zalecała relaks. Jako że był po tej stronie miasta, postanowił odwiedzić dziadka. Jeszcze 2 lata temu dziadek żył samodzielny, ale w pewnym momencie uznał, że nie wygra ze starością. N sugerował mu, że ludzie sami żyją i do setki i że 80 is the new 70, ale dziadek odpowiedział, że 87 to nadal 87. Co ciekawe, gdy znalazł się w ośrodku, poczuł się już dużo lepiej. Powiedział też N, że jak ten chce z nim rozmawiać, musi go odwiedzać osobiście. On już się w życiu nagadał online w trakcie pandemii lat 2020-2027.
N i dziadek wybrali się na spacer do przylegającego do ośrodka lasku. Dzięki nowemu egzoszkieletowi dziadek był w stanie chodzić na własnych nogach na nieco dłuższe dystanse. N nie chciał poruszać tematu zmiany pracy i wygasającej umowy partnerskiej z Z. Wiedział, że dziadek tego nie zrozumie. Przeżył całe życie z babcią, a pracę zmienił tylko raz. Ale N podobało się, że istnieje ktoś, kto może nie rozumieć jego stylu życia i wyborów. Wizyta bardzo go uspokoiła. Mimo że nie opowiadał o swoich problemach, czuł teraz, że sobie z nimi poradzi. Gdy wychodził z ośrodka, pomyślał, że chodzi tam dla dziadka, ale tak naprawdę to on więcej zyskuje na tych odwiedzinach. Zanim porozmawiamy o umowie, chciałem powiedzieć ci o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Dostałem propozycję pracy. Dobrą propozycję, powiedział N, wykładając hodowane mięso na deskę do krojenia. Super, opowiadaj, powiedziała Z. N opowiedział o spotkaniu z łowcą. Podkreślił, że to praca na najwyższym poziomie kognitywnym i że na pewno będzie musiał pracować o wiele więcej. No i że nie wie, może da radę. Chyba nie ma sensu zatrzymywać się, gdy zaszedłeś tak daleko. Zresztą oni wiedzą, co robią. Jeśli ciebie chcą, to znaczy, że się nadajesz, powiedziała Z. I dolała sobie wino. Chyba tak, masz rację. Zresztą od dawna już mówi się, że góra w takich firmach jest wspomagana. Mówisz o nootropach? Nie, nootropy to zabawa na niższych szczeblach. Sam też czasem biorę, powiedział, sam dziwiąc się nieoczekiwanej szczerości. Myślę o enhancerach mózgowych, ciągnął. Oni się tym chwalą, bo to rodzi masę wątpliwości odnośnie AI, surveillance, ale wiesz, jak to jest. Jeden się wspomaga, to inni nie chcą zostać w tyle. Nie wiedziałam, że bierzesz nootropy. Koleżanki też biorą, powiedziała Z i po namyśle dodała. Ale te enhancery to chyba lekka przesada. Zawsze można się wycofać, ale tak jak powiedziałeś, za długo na to pracowałem, by się zatrzymać. A jaka to firma? Bo tego jeszcze nie powiedziałeś? N z dumą wymienił nazwę firmy, ale Z nie zdawała się podzielać jego zachwytu. No to mamy problem. ABC zostało niedawno wykupione przez YZ, a XYZ to bezpośrednia konkurencja twojego nowego pracodawcy. Nie musiała tłumaczyć dalej, nie mogli pracować u największych rywali na tak wysokich stanowiskach. Rzeczywiście, mieli problem. Niezręczną ciszę przerwał sygnał paczkomatu. Ich budynek wyposażony był w system pocztowy, więc przesyłki dostawali do samego domu. Nieraz uratowało to Z, gdy urządzała przyjęcie. N wstał, by wyciągnąć przesyłkę. Były to ciastka z nowej cukierni. Chciał zaskoczyć N i wybrał magdalenki wedle przepisu jej matki. Cukiernia szczyciła się tym, że ich robot był w stanie natychmiast upiec dane ciasto zgodnie z przesłanym przepisem. Może poszukasz innej pracy? Zapytał N, próbując nadać głosowi ton spokojnej pewności siebie. Wiem, że proszę o wiele, ale na tym zyskamy. My? Zapytała Z, nie ukrywając ironii w głosie. Może finansowo, ale co będzie po 5 latach? Przecież sama wspominałaś, że myślisz czasem o rezygnacji z pracy. N starał się chwycić ostatniej deski ratunku, zapominając o pewności siebie. Różne rzeczy planowałam. Ty mówiłeś, że chcesz pracować 3 miesiące w roku i zajmować się muzyką, a teraz chcesz sobie wszczepić do mózgu chip, by więcej pracować. Znowu zapadło milczenie.
N podszedł do okna. Na tle zachodzącego słońca air taxi z logiem jego nowego pracodawcy bezgłośnie podniosła się do lotu z dachu jednego z wieżowców. Gdy wracał do domu, był przekonany, że przedłużą umowę może nawet na 10 lat, ale teraz już nie był tego pewien. Przypomniało mu się, jak K. opowiadał, że gdy zaczął pracować na naprawdę wysokich obrotach i firma dobrała mu dobry plan nootropowy, zaczęło go denerwować, że jego partnerka przestała za nim podążać. Może Z za nim nie nadąża? W sumie po to wymyślono pięcioletnie, by nie wiązać się na za długo. Więcej informacji na temat innych scenariuszy przyszłości znajdziesz na www.futuresthinking.pl. Dziękujemy Łódź Design Festival za gościnę i możliwość pokazania wystawy Projektowanie przyszłości A Day in the Life of.
Dziękujemy za wysłuchanie. Więcej odcinków naszego podcastu znajdziesz na www.lodzdesign.com. Działamy dzięki wsparciu Łódzkiego Centrum Wydarzeń, Urzędu Miasta Łodzi oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego dzięki środkom z Funduszu Promocji Kultury.